Ja tylko chciałem jeszcze dodać krótkie świadectwo potwierdzające, jak zwykle, pewne Boże prawdy. Byłem teraz niedawno w okresie, w którym nie wiedziałem, co mam ze sobą zrobić. Widziałem przed sobą dużo różnych możliwości, dużo różnych rzeczy mogłem zrobić i w wielu osiągnąć sukces. Tylko w niczym nie chciałem się podjąć żadnych działań. Ja zauważyłem, że pojawiła się pewna nowa możliwość, są emocje, jest fajnie, jest pompa, można coś z tego zrobić, no ale za chwilę człowiek nie decyduje, nie podejmuje w związku z tym pewnych kroków i nagle te emocje opadają. Nagle już mu się nie chce, nagle już nie myśli, że to, co przed chwilą było wielkie w jego oczach, już to zdążyło zmaleć i człowiek się wycofuje.
Tak. Tak.
No to Boże, no to daj, jaki jest plan dla mojego życia, co ja mam w życiu robić, no co chcesz, no ale co ja chcę, nie? No i pojawia się kolejna możliwość, za którą można się wziąć. Znowu człowiek się pompuje, jest fajnie, są emocje, no ale w pewnym momencie trzeba w tym wytrwać. Wiecie, napisane jest, że Jezus był doświadczony we wszystkim z wyjątkiem grzechu, a my się czasem zastanawiamy, Boże, dlaczego mi jest tak ciężko? Wielokrotnie już tutaj to było powiedziane, że Jezusowi było dopiero ciężko.
Amen.
Przecież tyle razy, co go chcieli ukamienować, ukrzyżować, nawet go królem chcieli obwołać.
Amen. Tak jest. Tak.
On musiał uciec, bo wiedział, jaki ma cel i on skrupulatnie trzymał się tego celu. I to dało mu zwycięstwo. On w to wierzył i on zgodnie z tą wiarą postępował. Czasem obserwujemy ludzi w świecie, jakie oni wielkie rzeczy robią, jakie sukcesy osiągają, miliarderzy w ogóle, naukowcy, zdobywcy. No i teraz pytanie, jak oni to robią, jeśli przykładowo żyją bez Boga?
Mhm.
Po pierwsze, robią to w własnych siłach. Muszą się starać, kombinować.
Tak.
Nie wszyscy oczywiście, ale wiele ludzi oszukuje, manipuluje i nawet nie są świadomi, że to w ogóle robią. My mamy po swojej stronie Boga i jedyne, co nam zostaje, bo mamy tą samą moc, przecież pełnia boskości jest w nas. Wszystko jest możliwe dla tego, który wierzy. U Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Wszystko jest możliwe dla tych, którzy są w Chrystusie. Jedyną rzeczą, którą tutaj musimy zrobić, żeby osiągnąć ten sukces, to po prostu wytrwać w tym działaniu pomimo występowania różnych okoliczności. Decydować i konsekwentnie działać. I tutaj nie trzeba nic więcej. Nie trzeba żadnych specjalnych mocy, nie trzeba żadnych specjalnych okoliczności, bo wielokrotnie ludzie w świecie, którzy osiągają sukces, nieraz spotykają trudności, ciężkie okoliczności i też im pewnie jest ciężko. No, oni wiedzą, że jeśli tego nie zrobią, to na przykład, nie wiem, splajtują, Braknie im pieniędzy, tak? A my, chrześcijanie, często mówimy, no dobra, ale mi nigdy nie braknie, Bóg mnie zaopatrzy, no to ja tu sobie jeszcze tak chwilę posiedzę, ponarzekam i spadnie mi walizka pieniędzy z nieba. No to tak nie działa, no chyba że komuś tak działa, ale w moim życiu to tak nie działało, że jakoś pieniądze z nieba mi spadły. Wiem, że Bóg nas wszystkich utalentował, dał nam talenty, dał nam zdolności, ale powiem więcej, przecież mamy Jego łaskę. A czym jest łaska? Bożą zdolnością w nas. Więc jeśli pełnia boskości jest w nas, jeśli Duch Jezusa jest w nas, to my naprawdę możemy wszystko to, co robi Bóg. Jeśli ja nie mam do czegoś talentu, bo się mówi, nie szukaj za daleko, korzystaj ze swoich talentów. Oczywiście, zacznij od czegoś, ale prawda jest taka, że nawet jeśli nie masz w czymś talentu, to przecież wszystkiego można się nauczyć i działać. Mamy łaskę, czyli Bożą zdolność w nas, Bożą, nieograniczoną. No i tym się chciałem podzielić właśnie, że jeśli przyjdą opresje na jakąś decyzję, ładnie to już dzisiaj było powiedziane, to często nie są demony, często to są jakieś lęki, jakaś niepewność, brak pewności siebie, brak w ogóle poczucia własnej wartości. Ja się z tym zmagałem. I to mnie po prostu, ja się sam blokowałem tak naprawdę. Tu nie trzeba gromić żadnych demonów, tylko podjąć decyzję i konsekwentnie podążać za tym, co się podjęło.
Amen, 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 Grzesiu. Tak jest, super.